O, czekaj, gdzie ja jestem? Halo, pomocy. Zero. A tak. Znowu mi zabrało wszystkie itemy. Au. Boli mnie już ręczkę. Ej, ale dobra, Vera, wypuść mnie, proszę. Ała, boli. Po. <laughs> Au. Bolało. Aha. Nara! Mikrofonek. Ej, dobra, uciekłem. Jezus, Vera musiał mnie akurat zamknąć. Dobra, schowę się może tu. O Jezus. Ej, dobra, widzicie co... Jezus! Co to za lagi?
Mhm. Kolejne lagi, prawie. Więc dobra. No i znowu jedną kreskę mam, ale jakoś lagów nie mam. Dobra. Tak to mogę powiedzieć, że Wera mnie słyszy. Wera, widziałem cię. Zobaczysz na nagraniu. Zobaczysz na nagraniu. Ale w okolicach centrum byłaś, tam gdzie ja. Byłaś w dobrze. Byłaś tam gdzie ja. Prawo. Nie? Kurczę. Ej, ale Wera, musisz biegnąć. Nie możesz oszukiwać. Ja już wolę bardziej grać w tego, w inne gry niż być torturowanym przez Werę. Ej, dobra, zróbmy to tak. Jeśli Wera mnie teraz nie zna... Czekaj. Au. Co ty? Czekaj, czekaj. Ty wcale mnie tak nie... I ty wcale mnie nie tepniesz. Wcale, a wcale. Dobra, no to... Pa. No i znowu mam te lagi. Jezus, jakie ja mam lagi, pomocy. Kręć nogami. Jestem zahipnotyzowany. Ej, dobra, Wera mnie teraz nie znajdzie. Jeśli nawet mnie już tepnęła, to ja mam same lagi, więc mogę sobie nawet puścić Spotify'a. A, dopiero teraz mnie tepła. Kręć biodrami. Nie wiem, Wera, jak. Czekaj, game mode creative. Dobra, zrobię tak, teraz survival. Bo nie wiem, co się dzieje. Dobra, czekaj. A, dobra, nie macie.
Ej, ale nie, wypuść mnie, proszę. No Vera! Dobra, wypuść mnie, proszę. O. Nie mogę zebrać itemów. Pomocy. Tak można powiedzieć, mam małe cheaty, bo mogę latać. Tylko czekaj. A, dobra. Nie ma, nie ma. Walisz. Au, to bolało. O, go, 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 go. Idę te. <laughs> Teraz uciekam, teraz uciekam, teraz uciekam. Ej, Vera. Ty mnie nigdy nie znajdziesz, ale zobaczysz na nagraniu. O. O tak. Jezus Maria! O nie. Co? 19 ileś tam. Ale jeszcze odcinek jest. Ale widzowie cię chyba nie słyszą. A jeśli będą cię słyszeć, to nie wiem.
Nie wiem. Gdzie tepnij mnie? Dobra, powiem. W okolicach, w nowych tego, w nowym osiedlu Werowic. Widzowie się nie pytajcie. Nie mam nawet cheatów, tylko ja jestem operatorem serwera. No i teraz może sobie polecę tu. I ona mnie teraz nigdzie nie znajdzie. Ale nie, widzowie, przysięgajcie. Ona mnie nigdzie nie znajdzie. Prowiant. A! Więc muszę znów uciekać. Ciekawe, czy kiedy wejdę do lawy, ciekawe, czy jak wejdę do lawy, to coś mi się stanie. Jestem lawoodporny, super. Dobra, powiem wam, o której live, bo za chwilę jest. Ej, nie no, teraz pomocy. Dobra, to tak to jedynie mogę powiedzieć. Kończymy ten odcinek. Ciąg dalszy nastąpi. Część druga to jest ciąg dalszy, więc papa. Milanki.